Z inicjatywy przewodniczącego Rady Miasta Helu Marka Chronia oraz burmistrza Helu Mirosława Wądołowskiego gościmy dziś panie z Fundacji Polskie Centrum Pomocy Międzynarodowej.
Pracuję przy projektach dystrybucji pomocy na rzecz uchodźców ukraińskich. Są to pomoce e, pieniężne na pierwsze trzy miesiące do zagospodarowania przez daną rodzinę w tym okresie, kiedy najbardziej potrzebują pomocy i przyjechali tu bezpośrednio po wojnie.
Jako jednym z pierwszym na Pomorzu udało nam się nawiązać kontakt z fundacją. Dlatego też Ukraińcy, którzy znaleźli schronienie przed wojną właśnie w Helu, będą mogli skorzystać z pomocy finansowej.
Są to środki od norweskiej organizacji N R C. Oprócz tego pozyskujemy środki od donorów, ale też darczyńców, którzy są bardzo zaangażowani w pomoc Ukraińcom i właśnie z tych środków, które nasza fundacja pozyskuje, jesteśmy w stanie potem nieść taką pomoc jak pomoc finansowa, czy pomoc w ewakuacjach, czy pomoc w dystrybucji pomocy rzeczowej, czy zatrudnianie nauczycieli i stara się pomagać teraz ukraińskim i dzieciom, i rodzinom na miejscu, żeby ten start tutaj w Polsce był trochę łagodniejszy. Taka pomoc finansowa spotyka się z największą tak jakby wdzięcznością, ponieważ dana rodzina ma możliwość godnościowej decyzji co do tego, na co przeznaczy te środki i wie najlepiej, czego w tym momencie potrzebuje. Jeżeli to jest pomoc odgórnie zorganizowana, nie zawsze jesteśmy w stanie wytypować tak jakby potrzeby danej rodziny, a tak jak dostaje środki finansowe, to wie, czy je przeznaczyć w tym momencie na szkołę, czy na jakieś ubrania, których nie zdążyli zabrać, czy są potrzebne jakieś leki, czy po prostu na podstawowe potrzeby dnia codziennego.